Wow, rok 2023 za nami, za mną i muszę przyznać, że był to najbardziej ekstremalny rok mojego życia. W dzisiejszym filmie opowiem Wam o tym, co się wydarzyło u mnie w tym roku, o moich sukcesach, porażkach, o zarobkach, o życiu prywatnym, o wszystkim, po to, żeby się troszeczkę po prostu wyspowiadać. Gdzieś tam czuję się zobowiązany, żeby Wam zaraportować po tym roku, jak moje efekty, jeżeli chodzi o życie, ponieważ mój kanał jest o poprawie życia, o zarabianiu pieniędzy, no i wypadałoby troszeczkę powiedzieć, jak to u mnie wygląda, skoro mam czelność czasem Wam doradzać. I w tym filmie opowiem Wam dokładnie wszystko, co się wydarzyło u mnie w tym roku. Będzie to standardowe podsumowanie właśnie roku, jak to u mnie na kanale. Będzie wiele ciekawych rzeczy, a opowiem Wam o tym po to, żeby Was po prostu zainspirować do działania, do tego, żeby być lepszym człowiekiem, żeby pracować ciężej, żeby osiągać swoje cele, realizować marzenia, a dzisiaj będzie dużo o celach, o marzeniach, o zarobkach, także zapraszam serdecznie. I zacznijmy od tego, że jestem na Wyspach Kanaryjskich. Już stuknął mi tu miesiąc, jak tutaj na tych wyspach sobie mieszkam, można powiedzieć. Wynająłem sobie dom na wsi, na kompletnym odludziu, żeby troszeczkę odpocząć i też popracować w spokoju, ale raczej odpocząć, ponieważ był to najbardziej intensywny rok mojego życia, naprawdę. I osiągnąłem tyle, że naprawdę nie spodziewałbym się w ogóle, że tyle mogę w ciągu roku osiągnąć. No i dzisiaj o tym opowiem, także nie przedłużając, zacznijmy od tego, że był to najlepszy rok mojego życia. Powiedzmy pod wieloma względami, nie pod każdym, ale pod względem na pewno biznesu i w dużej mierze pod względem życia prywatnego. Opowiem Wam dzisiaj o biznesie. Mam całą listę zapisaną rzeczy, którą dzisiaj Wam opowiem. Będzie o życiu prywatnym, będzie o rozwoju, no i dużo będzie ciekawostek, fajnych rzeczy o sukcesach, o porażkach, o marzeniach, o planach na kolejny rok. Także myślę, że warto sobie zrobić kawkę, tak jak ja, i posłuchać czy pooglądać o tym, co dzisiaj mam Wam do powiedzenia. No i myślę, że zacznę standardowo od biznesu, bo to chyba najwięcej osób interesuje. Pieniądze, biznes, ile zarobiłem, ile można zarobić, tak? Czy warto w ogóle się starać? I okej, rok 2023, muszę przyznać, że miał to być rok dla mnie raczej odpoczynku, bo pojawiło się dziecko w mojej rodzinie, tak, zostałem ojcem, o tym zaraz. No i myślałem, że będę raczej mniej pracował, mniej zarabiał i odpuszczę. No i tak się stało, że zarobiłem najwięcej w ciągu roku w całym moim życiu. W ciągu tego roku może zacznę od zarobków, od mojej wartości netto i potem przejdę do szczegółów bardziej. I podliczyłem sobie dzisiaj rano, ile zarobiłem w tym roku. Jeszcze się rok nie skończył, ale jest ostatni miesiąc. I jaka jest moja wartość netto, bo dawno tego nie robiłem. I moja wartość netto, czyli aktywa, które posiadam. W tym wypadku są to nieruchomości, gotówka, no i kryptowaluty, którą uznajemy też za gotówkę, za aktywa płynne. I wyszło mi, że posiadam 2 200 000 złotych wartości netto, czyli całkiem niedawno udało mi się przekroczyć 1 000 000 złotych wartości netto, a w tym roku, jak się okazuje, już jest ponad grubo 2 miliony. I to jest ciekawe, bo zanim jeszcze przejdę do zarobków w sklepie internetowym, w ogóle w biznesie online, to jak się okazało, moja wartość netto bardzo wzrosła, ponieważ po pierwsze posiadane kryptowaluty, których tam wartość w moim portfolio jest powiedzmy jakieś 10%, nie jest to jakoś bardzo dużo, głównie Bitcoin i Ether, to wartość tych kryptowalut dość mocno wzrosła, bo jak ktoś śledzi kryptowaluty, ten rok był naprawdę dobry dla kryptowalut. Bitcoin zaczynał gdzieś na początku roku z poziomem 20 tysięcy, jak nie mniej, dolarów. Teraz mamy ponad 40, także tu moje portfolio bardzo ładnie wzrosło. Podobnie jest z nieruchomościami, z mieszkaniami. Posiadam dwa mieszkania, w pełni spłacone, nie posiadam kredytów hipotecznych, żeby nie było, że naginam rzeczywistość. To jedno moje mieszkanie jest warte około, myślę, 700 tysięcy złotych, drugie około 1 200 000. No i jak szacuje się w tym roku, wartość nieruchomości ogólnie na rynku mieszkaniowym dość znacząco wzrosła. Ktoś powiedział chyba 20%, nie śledzę tego, mam to gdzieś. Nie chcę sprzedawać mieszkań swoich, bo nie o to chodzi w mieszkaniach, czy w moim, czy w tym na wynajem, mieszkaniu, które posiadam. Ale no tutaj też moja wartość netto przez to wzrosła. Dziękuję dopłatom rządowych z podatków, ponieważ dzięki temu moja wartość netto wzrosła z pieniędzy podatników prawdopodobnie w dużej mierze. Cóż, smutna rzeczywistość najsmutniejsza dla tych, którzy chcą zakupić swoją pierwszą nieruchomość, ponieważ ceny bardzo wzrosły poprzez stymulację przedwyborczą. No ale cóż, jak ktoś już ma, to jest łatwiej, jak ktoś nie ma, no to rząd, który powinien pomagać, jeszcze robi bardziej pod górkę. W każdym razie dzięki temu moja wartość netto wzrosła wyraźnie. No jeżeli chodzi o zarobki w szeroko pojętym biznesie online, jeszcze wiadomo, roku nie mam podliczonego, podatki jeszcze się pojawią jakieś, ale zarobiłem około 1 600 000 złotych przychodu i myślę, po odjęciu podatków będzie to, ciężko dokładnie powiedzieć, sam nie wiem do końca ile zarabiam, bo tego aż tak bardzo nie liczę, ale myślę, że prawie dojdę do miliona gdzieś tam na rękę zarobionych pieniędzy już dla mnie na czysto, także rok 2023 <clears throat> będzie dla mnie rokiem, w którym zarobiłem prawie 1 000 000 złotych. Moje aktywa wzrosły bardzo mocno. Jest tak chyba, że jak się już posiada sporo aktywów, pieniędzy, to łatwo je pomnażać i chyba tak to działa w moim wypadku już coraz bardziej, także w tym roku zarobiłem najwięcej w swoim życiu i jestem z tego bardzo dumny. Oczywiście pracowałem sporo.
Z kolejnych takich rzeczy biznesowych muszę przyznać, że zrobiłem w tym roku rzecz bardzo stresującą, czyli wynająłem moje mieszkanie poprzednie, gdyż na początku roku przeprowadziłem się do nowego, wymarzonego, w pełni już takiego full wypas mieszkania, ponieważ spodziewałem się dziecka. No i moje poprzednie mieszkanie, które widzieliście na poprzednich filmach, zostało wynajęte i bardzo fajnie się złożyło, ponieważ osobą, która wynajęła to mieszkanie, był Brian, tak, mój już kolega, teraz znajomy, który zajmuje się kryptowalutami, biznesem online, także mamy o czym rozmawiać. Pan Brian, mój kolega, jest z Kenii, tak się składa, i zostaliśmy bardzo fajnymi kolegami, także bardzo się tego stresowałem, a jak się okazało, wynajem mieszkania wcale nie jest taki straszny, do tego można zyskać nowe znajomości, no i zrobiłem sobie kolejne źródło dochodu pasywnego i mieszkanie daje mi miesięcznie około 3600 zł, minus podatek oczywiście, czyli około 3000 zł na rękę dochodu pasywnego, który jest z nieruchomości i te pieniądze można dosłownie przybimbać, bo to nie są pieniądze już zarobione z pracy za godzinę nawet, tylko z wynajmu. Idąc dalej, jeżeli chodzi o biznes pieniądze, to <clears throat> w tym roku na moim blogu pojawiły się 3 nowe kursy online. Kurs reklam na Facebooku, kurs Amazon KDP oraz kurs Akademia Kryptowalut. Kurs Masterplan KDP od Emilii, kurs Akademia Kryptowalut od Kryptołowcy oraz mój autorski kurs reklam na Facebooku. I to jest śmieszne, bo ja nie planowałem tych produktów za bardzo wypuszczać, jakby tam może jakieś plany były z tyłu głowy, ale w związku z przeprowadzką, z narodzinami córki, jakby nie planowałem wypuszczać nowych produktów, ale tak się stało, że poczułem flow, no i to po prostu zrobiłem. Także fajnie, cieszę się, że jakby kolejne produkty wypuściłem. No i podsumowując gdzieś tam biznesowo ten rok, prawie 1 000 000 złotych na rękę zarobiony, wynajęte mieszkanie, dochód pasywny, kolejny już. Naprawdę fajnie moje portfolio wzrosło i jak się okazało, no już naprawdę czuć, że te lata ciężkiej pracy zaowocowały przy nie tak dużej pracy naprawdę ogromnymi zarobkami. No i też dlatego postanowiłem sobie zrobić miesiąc, może nie wolnego, ale troszeczkę odpoczynku na Wyspach Kanaryjskich. Przepraszam, ale będzie to film bez montażu i długi przy kawie, ale myślę, że warto w nim zostać. Ok, jeżeli chodzi o biznes, to chyba mam wszystko załatwione. Był to niesamowicie intensywny rok. Przejdźmy dalej do życia prywatnego, ponieważ tutaj też bardzo dużo się działo i myślę, że też mogę wielu z Was zainspirować tym, co się u mnie działo w życiu prywatnym. Po pierwsze, chyba najważniejsze, to zostałem ojcem, tak? Jest to nie do opisania coś, co wydarzyło się w moim życiu. Kiedyś byłem taką osobą raczej, lubiłem dzieci, ale nigdy nie marzyłem aż tak specjalnie o zostaniu ojcem.
Ale oczywiście chciałem i to zrobiliśmy z moją żoną. Ale zawsze byłem taki, okej, ojcem może fajnie i nie zdawałem sobie sprawy, jak zostanie ojcem wpływa na nas, tak? Na faceta, na kobietę też. Jak bardzo mocno rozwijamy się poprzez to, że stajemy się opiekunem małego człowieka. To jest niesamowite, jak dużo czasu, zasobów, tak finansowych, jakichkolwiek zabiera dziecko i jak bardzo zmusza nas to do organizacji życia, pracy, wszystkiego, tak? Bo nasze życie wywraca się do góry nogami, musimy się jakoś 100 razy bardziej starać. I to sprawiło, że stałem się po prostu lepszym człowiekiem i nie miałem wyjścia, musiałem po prostu o wiele, o wiele ciężej pracować nad wszystkimi rzeczami, nad organizacją dnia. Wiadomo, mniej snu, mniej czasu, więcej obowiązków i jest to niesamowite, jak bardzo można się rozwinąć jako ojciec czy jako matka. Nie zapomnę, jak kilka dni po narodzinach mojej córki szedłem sobie na siłownię i wtedy zrozumiałem, że już nie jestem chłopakiem, że jestem facetem. I oczywiście każdemu polecam taką rolę, ale po pierwsze z fajną osobą, tak, bo nie ma nic lepszego niż bycie rodzicem z fajną żoną czy mężem. I fajnie też być w sytuacji życiowej, gdzieś tam finansowo-życiowej, w miarę ustabilizowanym, tak. No ja przeprowadziłem się do nowego mieszkania, które było przystosowane do powiększonej rodziny. Finansowo też jestem już bardzo zabezpieczony, także miałem też czas, żeby zająć się dzieckiem i żoną. I wtedy jakby to wszystko jest zupełnie innym doświadczeniem, niż gdybym musiał dużo pracować, nie miał pieniędzy. Wtedy byłoby to na pewno o wiele trudniejsze. Także warto czasami, myślę, postarać się jako dzieciak, jako młody człowiek, żeby jednak, gdy będziemy już dorosłymi ludźmi, to żeby było już to wszystko w miarę zabezpieczone. Wtedy na pewno będzie łatwiej i będziemy mogli poświęcić więcej czasu naszemu dziecku, tak, czy żonie, czy mężowi, jeżeli po prostu chcemy ten czas spędzić razem, bo ten czas jednak szybko mija potem i może nam być bardzo żal, co często też słyszę od osób, które przegapiły okres, gdy ich dziecko było małe. I przechodząc dalej, jeżeli chodzi o życie prywatne, to kolejną taką bardzo fajną, ważną sprawą była przeprowadzka do mojego, drugiego nowego, wymarzonego mieszkania, gdyż przeprowadziłem się w lutym i było to mieszkanie zakupione jeszcze na fali zarobku z czasów COVID-a, gdy zarobiłem troszkę więcej pieniędzy, kupiłem sobie to mieszkanie, wziąłem kredyt częściowo hipoteczny w 2020 roku i wtedy jakby zakupiłem mieszkanie od dewelopera, ono się budowało. Wiadomo, wykończenie mieszkania prawie rok mi zajął. Bardzo, bardzo skomplikowany proces, ale finalnie w lutym tego roku 2023 przeprowadziłem się. No i takie wymarzone, naprawdę tip-top mieszkanie dla mnie i dla mojej rodziny jest już z nami. I stare poszło na wynajem, tak jak powiedziałem. Brian mieszka w poprzednim mieszkaniu. No i przeprowadzka jest to też coś dużego, co sprawiło, że moje życie prywatne bardzo, bardzo poszło w fajnym kierunku i w fajnym miejscu mieszkam, bardzo się cieszę, mamy dużo przestrzeni dla mojej rodziny i były to dwie rzeczy, przeprowadzka, dziecko, bardzo pozytywne w moim życiu. Bardzo, bardzo, coś niesamowitego. Niestety, jeżeli chodzi o życie prywatne, stało się coś bardzo strasznego, o czym już kiedyś wspominałem. Otóż mój brat, jedyny, Marcin, niestety zmarł na raka mózgu. Jego choroba toczyła się już od 2-3 lat, 2,5 roku. Niestety zmarł nagle raka 4 stopnia. No i była to bardzo smutna sytuacja w tym roku dla mnie, dla moich rodziców, dla wszystkich, całej rodziny. No i niestety to bardzo negatywnie rzutowało na ten rok, jeżeli chodzi o życie prywatne. <clears throat> Także idąc dalej, tak czy siak był to rok bardzo intensywny, jeżeli chodzi o życie prywatne też i życie biznesowe. No ale tak wygląda życie, tak? Dużo się działo. Chyba nie ma nic gorszego niż nie robienie niczego i nie przeżywanie tego życia. Ja, owszem, jestem w tym roku bardzo zmęczony, bardzo dużo przeżyłem. Nieraz było bardzo ciężko, ale zdecydowanie mogę z pełnym przekonaniem powiedzieć, że w tym roku żyłem. Tak, że żyłem na 100%, że nie zmarnowałem ani jednego dnia i jestem z tego dumny, tak? Idąc dalej, jeżeli chodzi o szeroko pojęty rozwój, podróże, sport i tak dalej, no to też mam dużo do opowiadania. Tak, na pewno warto tutaj opowiedzieć o, zacznijmy może krótko od sportu. Jeżeli chodzi o sport, zawsze sobie zapisywałem, przepraszam, rdza mnie atakuje ze starego stołu, ponieważ przeniosłem się troszeczkę dalej od domu, żeby mieć spokój. Tu jest taki stary, zardzewiały stolik i troszeczkę mnie atakuje, także wybaczcie. I jeżeli chodzi o sport, to w tym roku dbałem o sport, jeżeli chodzi o ruch fizyczny. Było dużo siłowni, saunowanie, rower, troszeczkę biegania nawet, dużo spacerów. Także muszę przyznać, że w tym roku naprawdę mimo tego wszystkiego, co się działo, zadbałem o wysiłek fizyczny. Także jestem bardzo dumny. Zawsze to też było jako cele na ten rok, tak? W zeszłym roku tak w ogóle nie miałem żadnych specjalnych celów na ten rok, ponieważ tyle się działo, że po prostu się rzuciłem w ten flow, ale takie cele już mam z tyłu głowy sportowe też zostały zrealizowane. Kolejnym moim celem, właściwie tak, chyba celem i marzeniem, było podróżowanie. Zawsze lubiłem podróże. Nie byłem może takim typowym podróżnikiem z plecakiem, który gdzieś tam śpi po różnych dziwnych miejscach, ale po prostu lubię jeździć, poznawać nowe miejsca, nowe okolice. No i opowiem Wam dzisiaj, może gdzieś tam wrzucę w tle zdjęcia, gdzie udało mi się w tym roku wyjechać. Otóż na początku roku, chyba w styczniu, byłem we Francji na tydzień, w Annecy. Bardzo fajnie było, świetne miejsce, nagrałem nawet film stamtąd i muszę Wam szczerze polecić Francję w ogóle. I zwiedzałem Alpy, byłem w Szwajcarii, zobaczyłem naprawdę piękne miejsca, jeżeli chodzi o Francję, z czego się bardzo cieszę. Następnie Narodziło się moje dziecko, także miałem parę miesięcy przerwy, ale z półtora miesięcznym dzieckiem odwiedziłem Warszawę na parę dni. Byłem na koncercie Red Hot Chili Peppers, z czego się bardzo cieszę i wcale posiadanie dziecka nie jest problemem, jeżeli chodzi o podróżowanie czy spełnianie swoich marzeń czy jakichś celów. Także podróżowałem z małym dzieckiem, następnie z małym dzieckiem byliśmy we Wrocławiu na tydzień, bo moja żona ma specjalizację zawodową i też da się spędzić tydzień w innym miejscu i opiekować dzieckiem i troszeczkę popodróżować i spełniać marzenia, czy życie zawodowe, czy plany zawodowe i to z niczym nie koliduje, jak się bardzo chce. <clears throat> Oczywiście dużo było takich wyjazdów weekendowych, wyjeżdżałem w góry, byłem u moich teściów w górach też, także małe dziecko w żadnym wypadku nie jest problemem, ale nie ukrywam, jest wyzwaniem, jeżeli chodzi o podróżowanie, bo we wrześniu postanowiłem z moją żoną pojechać sobie na pierwszy urlop z naszym małym dzidziusiem. No i byliśmy na jakieś chyba 10 dni na Chorwacji, samochodem pojechaliśmy, jeszcze moim Seatem Ibizą, którego już chyba wszyscy znają z mojej książki, <laughs> z mojego kanału. I muszę przyznać, że wyprawa z 3-miesięcznym dzieckiem na Chorwację, dość małym samochodem, wow, to było doświadczenie życia, bo po pierwsze było się bardzo ciężko spakować. Nie sądziłem, że to auto jest tak pojemne. Jak się już zapakowałem, to prawie płakałem, ale dojechaliśmy. Oczywiście mieliśmy nocleg w Austrii po drodze i dojechaliśmy. Tydzień na Chorwacji spędziliśmy bardzo spokojnie, jedząc sobie w restauracjach, kąpiąc się w morzu i odpoczywając. I byliśmy też przy okazji pożarci żywcem przez komary, ale było ciężko, muszę przyznać, szczególnie podróż nie była lekka, aczkolwiek warto było. Tak, to było niesamowicie rozwijające doświadczenie, które szczególnie z małym dzieckiem jest piękne. Tak, i po tej podróży stałem się innym człowiekiem i też stwierdziłem, że muszę zmienić samochód. O tym może zaraz, jeżeli chodzi o marzenia. <clears throat> I idąc dalej, następnie pojechałem, czy właściwie poleciałem we wrześniu też, z moim tatą zrobiłem sobie wycieczkę taką męską na 4 dni do Londynu. Ponieważ no niestety po śmierci mojego brata, moi rodzice byli przez kilka lat bardzo skupieni na opiece nad moim chorym bratem. Chciałem zabrać mojego tatę chociaż, tak zrobić męski wypad do Londynu. No i spędziliśmy kilka fajnych dni w Londynie, zwiedzając Londyn. Mój tata przyleciał się samolotem, jedliśmy ryby z frytkami w pubach, spacerowaliśmy, jedliśmy induskie jedzenie i po prostu było fajnie. Fajna wycieczka męska, bardzo, bardzo fajnie. No i teraz jeszcze, jeżeli chodzi o podróże, to jeszcze była zaplanowana podróż w czerwcu. Zdecydowałem się, że ja i moja żona, moje dziecko lecimy sobie na ponad miesiąc na Wyspy Kanaryjskie od połowy listopada do połowy grudnia. No i dzięki temu spędziliśmy chyba najgorszy miesiąc w tym roku, bo w Polsce były ogromne opady.
Na Kanarach, tak? Mieliśmy tutaj 25 stopni cały czas, teraz są ostatnie dni, jak tutaj jestem. I gdy w Polsce były śnieżyce, korki, smog, to my tutaj się wygrzewaliśmy na plaży i wcale nie było tak drogo, jakby się mogło wydawać. Wynajęcie domu na jakiejś wiosce nie było wcale drogie, kosztowało, nie było drogie, no nie było też tanie, ale kosztowało 2000 euro. Na 3 osoby nie jest to wcale taka duża kwota, oczywiście można to zrobić o wiele taniej, ale nie były to takie drogie wakacje, jak to często się kupowało wakacje przez jakieś biuro podróży, hotele i tak dalej. I naprawdę spędziliśmy miesiąc na wsi, w fajnym domu, kąpiąc się w morzu, jedząc fajne jedzenie <clears throat> i po prostu w miarę odpoczywając. Pierwszy raz w tym roku udało mi się troszeczkę odpocząć od pracy, odciąć się. Także naprawdę fajny czas i teraz będziemy wracać na święta wkrótce z Hiszpanii. Także bardzo polecam Wyspy Kanaryjskie, szczególnie w zimie. Jest to jedno z niewielu destynacji, która jest tutaj po prostu fajnie, ciepło i przyjemnie. Klimat jest bardzo łagodny. Także powoli przechodząc do moich marzeń. Na koniec zostawię Wam troszeczkę takich moich spełnionych marzeń, jeżeli chodzi o takie nawet materialne rzeczy. To przede wszystkim był to rok sukcesów. Bardzo intensywny rok. Czułem, że żyłem, bo biznesowo zarobiłem najwięcej, zrobiłem bardzo dużo. Prywatnie podróżowałem, przeprowadziłem się, moje dziecko się urodziło, wymarzone mieszkanie, tak? I był to rok niesamowity, także jest tutaj naprawdę, no same sukcesy można powiedzieć, tak? Życie wymarzone. Oczywiście było ciężko i jestem czasami dość bardzo zmęczony, ale mogę powiedzieć, że żyłem. Jeżeli chodzi o porażki, chociaż nie wiem, czy to jest porażka, troszeczkę moja dieta kuleje w tym roku i muszę przyznać, że wciąż trzymam się mojej filozofii paleo i staram się jeść produkty nieprzetworzone, najwyższej jakości i tak dalej. Aczkolwiek już sobie troszkę zluzowałem i pozwalam sobie na jedzenie po prostu mąki, czasem dobrej pizzy, makaronu. Oczywiście nie jem słodyczy, ale nie robię już zazwyczaj, bo czasem robię okien żywieniowych, w sensie, że jem śniadania. Gdy pojawiła się nasza córeczka, gdy żona też była w ciąży, no śniadania wróciły do naszego menu i też zacząłem te śniadania jeść, także jem teraz 3 posiłki dziennie. Odpuściłem trochę, ale szczerze powiem, czuję się psychicznie troszkę luźniej, gdy sobie mogę pozwolić na coś dobrego. Oczywiście wciąż trzymam się potraw wysokiej jakości i nie jem słodyczy, nie piję alkoholu i tak dalej. Także wciąż ta dieta jest ok. Troszeczkę zluzowałem i szczerze to bardzo mi z tym dobrze. I muszę chyba o tym powiedzieć. Może nagram kiedyś film, ale po podróży na Chorwację stwierdziłem, że moje auto jest za małe. Mój Seat Ibiza, które już posiadam auto od wielu, wielu lat, które jest moim takim symbolem oszczędności, zostało sprzedane. Tak? Oddałem je do dealera Seata I jak ktoś się może interesuje motoryzacją, to ja Seata bardzo sobie chwaliłem, uwielbiałem to auto i szczerze, gdyby nie dziecko, to bym tego auta jeszcze nie sprzedawał. No ale jako że był to bardzo dobry rok i potrzebuję bardzo dużego bagażnika, to spełniłem swoje wielkie marzenie. Kupiłem sobie nowe auto i moim nowym autem jest... Jeszcze się nie przyznam i może kiedyś nagram, ale moje nowe auto kupiłem sobie prosto z salonu, jest troszeczkę sportowe, jest duże, jest to SUV i nie będę się może chwalić na kanale moim nowym nabytkiem, żeby nie było. Może kiedyś nagram o tym jakiś fajny film, recenzję samochodu. Dajcie znać, jeżeli ktoś chce, napiszcie, czy nagrać taki film, opisać ten samochód, bo jakby założenie mojego kanału było takie, żeby nie chwalić się drogimi samochodami i kupiłem dość drogi samochód. Oczywiście nie przesadziłem, ale kupiłem drogie auto i nie chcę się nim chwalić, ale no po prostu nawet musiałem to raz kupić większe auto, ale z drugiej strony stwierdziłem, że chcę w końcu spełnić moje marzenie o posiadaniu po prostu fajnego samochodu, tak? Samochodu, który jest fajny, który jest cool, który mi się podobał zawsze, o którym marzyłem i takie marzenie spełniłem. I to było w tym roku takie moje marzenie materialne. Wciąż mam stary telefon sprzed prawie 3 lat, którym nagrywam ten film i nie mam żadnych jakichś nowych materialnych rzeczy, ale samochód po prostu sobie w końcu sprawiłem. Także, no cóż, jeżeli chcecie go zobaczyć, to może kiedyś, kiedyś nagram recenzję mojego nowego auta firmowego, które będzie przez kilka lat na pewno ze mną i zobaczymy, czy Wam się spodoba. A ja co? Ja tym filmem chcę Was zachęcić przede wszystkim do działania, tak? Pamiętajcie, że nie wiem, czy pamiętacie moje pierwsze filmy, jak ktoś nie oglądał, to sobie zobaczcie. Gdy nagrywałem pierwszy film z wynajmowanego mieszkania, pracowałem wtedy jako menadżer na etacie, nie miałem nic poza jakimiś oszczędnościami z Amazona, pierwszymi i pierwszą edukacją. I wtedy tak naprawdę dopiero startowałem. Nie mówiąc o tym, gdy zostawałem kelnerem i czytałem pierwsze książki lata wcześniej, to było dopiero słabo. Dzisiaj moja wartość netto wynosi ponad 2 miliony złotych. Jestem na Kanarach, kupiłem sobie super samochód, jestem w sumie wolny finansowo i chcę Wam pokazać kolejnym rokiem na moim blogu, w moim życiu, że działanie popłaca, że jest ciężko, że są wyzwania, że dużo problemów po drodze jest, bo dużo miałem porażek, problemów przez ten rok i przez lata poprzednie. Nieraz płakałem z bólu gdzieś tam i z różnych porażek, ale summa summarum mógłbym powoli szykować się do zakończenia mojego życia. Oczywiście żartuję, ale nie bałbym się teraz umrzeć, bo wiem, że robię wszystko, co trzeba, żeby tego życia kiedyś nie żałować. Także Mam nadzieję, że Was zainspirowałem do tego, że można coś zmienić. Zachęcam Was do pracy, do edukacji, do działania, do podróżowania, do próbowania życia, do odcinania się od dawnych złych rzeczy i do tego, żeby po prostu żyć, bo życie mamy jedno i nie warto tkwić w miejscu, które Wam nie odpowiada, bo zmiany da się dokonać i ja dla Was chcę być przykładem takiej zmiany na lepsze. Cokolwiek to dla Was oznacza, czy to będzie super auto, podróże, wolność, ciekawsza praca, rodzina, może wszystko. Działajcie, próbujcie, doświadczajcie, bo życie jest jedno i warto. Pozdrawiam Was serdecznie, no i do zobaczenia w nowym roku.